Okej, witajcie w Jaskini Ruchu. Jestem Michał, zajmuję się ruchem na co dzień i chciałem Wam tu przedstawić fajną rutynę usprawniającą, która będzie wymagała i siły, i elastyczności, takiej gibkości w praktyce, czyli coś, co nam się bardziej przydaje w życiu na co dzień niż w samym treningu, gdzie czasami robimy coś bardzo liniowego, bardzo sztywnego, a tutaj będziemy wyciągać się w różne kierunki, w różne, na różnych płaszczyznach, więc będzie to wymagające, ale każdy oczywiście może robić na swoje możliwości, w swoim czasie. Będziemy wykorzystywać czas na każde ćwiczenie, około minuty piętnaście sekund, więc można to robić wolniej, można to robić szybciej, można to robić trzy razy, dowolność. Ale jest to naprawdę ciekawy sprawdzian, żeby zobaczyć, czy jestem wystarczająco sprawny, czy może muszę jednak o siebie bardziej zadbać. Także zapraszam Was do wspólnej rutyny. Zaczniemy sobie od rozgrzewki, żeby trochę pobudzić ciało. Pierwsze cztery ćwiczenia będą takie właśnie rozgrzewkowe, proste, a później będą już takie zbudowane, ja to nazywam flow, gdzie buduję z paru ruchów jeden ruch i będziemy od, będziecie odtwarzać to, co ja będę robił, ok? Albo będziemy wspólnie robić, także zaczynamy. Więc pierwsze, co zaczniemy, to będzie podskoki, po prostu poruszanie się na, no, na, na nogach. Czy to będą podskoki jedna na drugą, czy to będą e, na obu stopach podskoki, czy to będzie jakieś przeskakiwanie z prawej na lewą, czy to będzie bieganie. Wszystko do dyspozycji waszej. Chcemy się trochę rozgrzać, więc mogą to być pajacyki i tak dalej, bieganie. Jak macie bieżnię w domu, to możecie wejść na bieżnię na tą minutę piętnaście i być ze mną, a później wrócić do mnie na matę. Także jeszcze czterdzieści pięć sekund, a ja już nie mam sił, ale trudno, trzeba kontynuować. To, że się nie ma sił albo się nie chce, to jest normalne i mimo wszystko trzeba cisnąć. Może jakieś takie nawet podskoki skrętne. Ogólnie tak, żeby być w ruchu. Trochę do góry kolana. Hop, hop, hop. Żeby nie było nudno. Można sobie trochę pobujać się z prawej na lewą. Trochę jak taniec. Przód, tył. Druga strona. I jeszcze dziesięć sekund i przejdziemy do kolejnej rzeczy. I jeszcze pogo na dwóch stopach. Hop. Elegancko, dobra. Oczepujemy nogi delikatnie i przechodzimy sobie dalej. Przechodzimy sobie do góry ciała, do łopatek, do ramion. Więc rozkładamy ręce i zaczynamy sobie robić skręty. W prawo, lewo, wycierać, wyciągamy ten, wyciskamy ręcznik, to chciałem powiedzieć, z wody, więc łopatka do przodu, druga do tyłu. Wyginamy. Teraz trochę na boki. Przechodzimy. Hop. Prawo, lewo.
Teraz sobie trochę zrobimy zaokrąglania pleców i rozciągania klatki piersiowej. Trochę jakbyśmy pływali żabką. Góra, dół, hop. Przód, tył. Oddychamy. Kontynuujemy. Ruszamy się. To jest tylko rozgrzewka na razie, więc spoko. I robimy jeszcze krążenia ramionami. Do tyłu. Wielkie ruchy. Obszerne. Zostało nam piętnaście sekund w tym ćwiczeniu. Jeszcze do przodu parę razy. Super. Już ciepło jest. A zrobiliśmy dopiero dwa ćwiczenia. No okej. Rozluźniamy ramiona, taki delikatny shake. Ok. I przechodzimy sobie do stania na jednej nodze. Pierwsze co, zaczniemy sobie od krążeń takich dookoła, pełne koło kolanem, a w zasadzie biodrem. Kolano jest takim wyznacznikiem. Staram się być stabilny i robię krążenia do tyłu i zmieniam sobie do przodu. Ręce mogą mi trochę pomagać z tą stabilnością, żeby balansować tu. Jeśli potrzeba, to się złapcie ściany. Jeśli nie trzeba, to spróbujcie bez trzymanki. Ok. Dobra. I druga strona. Na prawej nodze stoję, łapię równowagę i zaczynam robić krążenia. Pełne krążenia, duże koło. Staram się tułowiem jak najmniej ruszać, delikatne tylko odchylenie, ale wszystko, żeby się wydarzyło w biodrze. Kolanem robię koła i przechodzę na drugą stronę, na, y, dru-, w drugim kierunku, do przodu. Okej, hop. Up. Okej. Rozluźniam. Dobra. Mamy to. Postaliśmy na jednej nodze. Może pośladki trochę poczuliście, może trochę yy, kostki. Dobrze, niech to się wszystko pobudzi. Przechodzimy do ostatniej rzeczy, czyli nadgarstków. Zaczynając sobie od pełnych takich krążeń, jak największych. I myślcie trochę o takim e, przepycha-, o przepychance takiej, że prawa ręka naciska na lewą, wygina się i później w drugą stronę, żeby poczuć, że te nadgarstki się rozgrzewają w tym ruchu. Tak jest. Teraz sobie trochę wyprostujemy, powyginamy paluchy, łokcie do góry i odrywamy z, y, nadgarstki. I znowu łokcie teraz do siebie i łokcie idą do góry, jak najwyżej, jak najwyżej, jak najwyżej. I wracam. I znowu. Hop. Tak jest. Jeszcze raz.
Ok. I jeszcze teraz zrobimy takie krążenia. Nadgarstki razem i cały czas przyklejone do siebie i robię pełne takie koło w środku. Ok, połączone nadgarstkami. Hop. Robię sobie koło w drugą stronę. I lecimy zaraz z rutyną siedem ćwiczeń przed nami. Ok. Rozluźniam sobie nadgarstki i tak. Zaczniemy sobie od e, takich skłonów, gdzie bierzemy sobie wdech. Wysoko ręce sięgają i powoli, może bokiem, powoli opuszczam się na prostych nogach. Wracam i znowu wdech. I wydłużony taki literka L. Opuszczam się. Wdech. Im wolniej, tym trudniej. Znowu. Oddech będzie Wam pomagał w tym, żeby utrzymać harmonię. Znowu wdech. Tak jest, znowu. Kontynuujemy jeszcze z dwa razy. Wdech. I wydech. I jeszcze raz. I powoli na koniec. Ok, zostajemy na ziemi. Przechodzimy do pozycji kraba. Będę bokiem pokazywał. Klatka piersiowa do przodu, tyłek do góry. Podnoszę jedną nogę, sięgam. Podnoszę drugą nogę, sięgam. Przechodzę teraz na, na, do podporu przodem i sięgam teraz do kostek. Raz z jednej, raz z drugiej. Wracam do kraba i znowu podnoszę nogę, sięgam do stopy, do stopy, przechodzę na drugą, drugą stroną przechodzę, pies głową w dół, sięgam, hop i hop. I kontynuuję ruch. Noga, noga i do pozycji psa z głową w dół, hop i hop. Przechodzę znowu. Noga, ui, zawiało. Noga, przechodzę. Noga, noga. Hop.
I znowu dalej. Hop. Jeszcze nam została jedna runda. Hop. Hop. Pies głową w dół. Sięgam do kostek. Mamy to. Uff, to rozgrzało. Idziemy dalej. Pozycja dziecka, czyli siadam na piętach, wydłużam się, podnoszę klatkę piersiową, kolano do łokcia i noga do góry. Kolano do łokcia, siadam. I znowu przechodzę dalej. Kolano, łokieć, noga do góry i znowu odkładam, siadam, wydłużam się. Kolano, łokieć, noga do góry, kolano, łokieć, siadam. Kolano, łokieć, wyginam się, hop. Jeszcze trzydzieści sekund. Kontynuujemy. Klatka piersiowa w dół, a noga wysoko. Uuu, nieźle. Hop. Jeszcze raz. Okej. Mamy to. Lecimy dalej. Będziemy się teraz rolować i wstawać, czyli takie trochę przysiady w tym. Rolujemy się w ten sposób i wstajemy. Siadamy. Rolowanie. Hop. Budujemy sobie z kręgosłupa taką kołysankę zaokrągloną. Przewijam się. Hop. I wstaję. Przysiad. Zarzucam nogi. Hop. Jak ktoś chce, może jeszcze bardziej zarzucić nogi. Proste. Do tyłu. Pięty pod siebie. Ue, za mały zarzut. Zarzut, hop, wstaję. Im bliżej pięty będą pośladka, tym będzie dużo łatwiej. Jeszcze trzydzieści sekund. Kontynuujemy. Hop. Proste nogi. Wstajemy. Hop. dziesięć sekund. Wstajemy. Huh, jeszcze raz.
Siu, siu, siu. Jest. O, od razu lepiej. Kolejne ćwiczenie. To każda kobieta będzie kochała, czyli pompki. Będziemy robić pompkę, opuszczać się na ziemi, podnosić ręce, wracać pompka w górę. Jeśli ktoś nie ma siły, niech zrobi krótką pompkę, czyli na kolanach. Kładę się na brzuchu, ręce w górę i wstaję. A jak ktoś ma siłę, cała pompka w dół, nogi, ręce w górę, odkładam i pompka w dół. Hop. Ręce w górę, blisko ręce, podnoszę się w górę. I jeszcze. I tym oto sposobem, fajna zabawa. A my zrobimy około dziesięć pompek. Nawet się nie męcząc. Chyba ty. Ja już jestem cały zgrzany. Kontynuujemy. Hop. Góra. Jeszcze. Łoła. piętnaście sekund. Jak ktoś chce się docisnąć, to nawet i szybciej. Mamy to. Jest nieźle. Dobra, jeszcze nam zostały dwa ćwiczenia, więc dociskamy. Mamy pozycję niedźwiadka, czyli nisko kolana przy ziemi. Przekładamy się, stajemy na trzech kończynach i wyginamy się w sufit. Wracamy. Druga strona. Hop. Hop. Przekładanki nóg i wyginamy się. Biodro wysoko, klatka otwarta. Pyk. Łup. Siup. Super pozycja. Wzmacniamy plecy. Rozciągamy tutaj cały przód, biodro. Zmiana strony. Jesteśmy cały czas w ruchu. Aktywnie, sprawnie. Niczym jakiś ninja. Jeszcze. Kontynuujemy. Ostatnie sekundy. Jeszcze raz. Hop. I wracam. Starczy. pięć sekund przerwy.
I zostało nam ostatnie ćwiczenie. Siadanie na różne sposoby, bez użycia rąk. Czyli na przykład uginam nogi, kolana do ziemi i siadam na piętach. Tak samo wstaję. Hop, hop. Krzyżuję sobie nogi i siad skrzyżny. Na drugą stronę może. Uginam nogi. Składam się, siadam i wstaję. Jakiś tutaj wykrok, wykroko podobne. Kolano do ziemi. Siadam i jestem w jakiejś siedzącej pozycji. Używam biodra, nóg i znowu w drugą stronę na przykład. Ok, to jest świetne zadanie, super funkcjonalne, gdzie ja wzmacniam sobie biodra, pośladki em, i całe ciało, nie używając rąk. Zwykle wstajemy poprzez wypchnięcie tego ciężkiego tyłka, a tak to my próbujemy użyć tylko możliwie dostępnych narzędzi, czyli nóg, hop, hop. W ten sposób, w ten sposób, w ten sposób. Na różne sposoby. I mamy to. Dzięki temu możemy sobie siąść wygodnie. Rutyna zrobiona, ja jestem cały spocony, ale to dobrze, o to właśnie w tym chodzi, żeby się rozruszać, ożywić, pobudzić i można działać. Teraz chętnie nagram kolejny filmik, jak ochłonę trochę. Także dzięki wielkie za bycie tutaj, za e, próbowanie tych rzeczy. To nie są łatwe rzeczy, więc wymagają wiele wysiłku. Działajcie, próbujcie, rozwijajcie się, starajcie się cały czas coś nowego robić, żeby była różnorodność. To jest taki słowo klucz do diety, ruchu i do relacji. <laughs> Taka różnorodność, żeby nie zatrzymać się w jednej takiej rutynie i ciągłej, bo będziemy zawężać swoje możliwości. Także dziękuję, że jesteś i jedynie o co proszę, to jest subskrypcja, polecenia. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Ahoj!